Siema, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak grać y, w gry z PlayStation jeden, y, tak zwany P S X, na konsoli P S P. Będzie potrzebny plugin popsloader, link do download będzie w opisie. A więc y, zaczynamy. Będzie tak. Wyciągamy kartę z P S P, wpinamy do komputera. Następnie tworzymy y, na karcie od razu plugin, plugin, przepraszam, folder o nazwie set plugin, seplugins, set plugins. Napiszę w, w opisie filmu wszystko, co będzie trzeba. Więc tak, następnie tworzymy plik te-, tekstowy, tekstowy game. Na razie tyle, nic tam nie wpisujemy. Następnie w folderze, w którym ściągnęliście, będzie znajdował się plik popsloader kropka P R X. Kopiujemy go i wklejamy. Następnie kopiujemy tą, tą linijkę, która jest w pliku pops kropka T X T i to, co skopiowaliśmy, wklejamy do game. Ja mam kilka innych komend, ponieważ mam również mm, Remojo Lite. To jest taki plik do nagrywania z P S P. Zapisujemy zmiany. Jeszcze również kopiujemy cały plik pops do tego folderu seplugins. Tak, to by było tutaj na tyle. Wyłączamy. Teraz pokażę, co trzeba zrobić na P S P. To jest właśnie Remojo Lite. I tak. Zależy to od softa, jakiego się ma softa. W moim przypadku klikacie Select. Oczywiście P S P musi być przerobione. W niektórych softach będzie trzeba przytrzymać takie klawisze z góry, jeden to jest L, drugi R, lewy, prawy. Resetuje się całkiem konsolę i gdy się włącza, trzeba przytrzymać właśnie te przy-, przyciski lewy i prawy.
Wchodzimy w Enter Recovery. Teraz Wam się wyłączy, nie będzie się pokazywać, ale ja powiem, co będzie trzeba zrobić. Wchodzimy w zakładkę Plugins, która będzie się znajdować w Recovery menu właśnie, i popsloader P R X w nawiasie kwadratowym Game ustawiamy Enable. Tak samo P S P loader kropka P R X w nawiasie kwadratowym Pops ustawiamy również na Enable. Klikamy Back i Exit. Następnie, jeśli już wszystko zrobiliśmy, ściągamy grę, którą będziemy chcieli. Ona będzie w formacie P B P. Ja więc tak, wchodzimy na, wpinamy z powrotem kartę pamięci do komputera, wchodzimy w folder P S P Games. Tutaj tworzymy folder z nazwą gry. Nie, to będzie, i nim właśnie um, należałoby, żeby nazwa gry, którą teraz piszemy, była krótka, gdyż będzie, za, gdyż będzie długa, mo-, mogą pojawiać się problemy, którą moja to będzie Crash Bandicoot dwa. Tworzymy folder, a następnie tą grę e-bot, to będzie trzeba, jak jeśli nie będzie nazwana, będzie trzeba ją nazwać e b o o t kropka p b p. Wklejamy ją do tego właśnie folderu P S P Game i tam tworzymy na folder, y, który nazywamy tak jak będziemy, będzie się nam pokazywało na konsoli. Dobrze. Teraz można już yy, wypiąć kartę i podpinamy ją do naszej konsoli P S P. Gdy już podpięliśmy konsolę, w Memory Stick znajdzie się plik P S P jeden. On tak będzie wyglądał. Nie wiem, czy tylko w tym nie ma tego awataru, tak jakby, czy tam w każdym będzie P S P S jeden. W każdym razie odpalamy. I gra się włącza. Tutaj nie będziecie widzieć gry, ponieważ mam wyłączoną opcję nagrywania gier. A więc to by było na tyle. Dodam jeszcze, że gdy klikniemy Home, można zmienić rozdzielczość obrazu na P S P, także możemy zmienić sterowanie. A więc w tym poradniku to by było na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Cześć.